Witam wszystkich, z tej strony Delangolir dla serwisu IntelliPoker. W dzisiejszym rozdaniu porozmawiamy o maksymalizowaniu wartości, gdy trafimy potężnie na flopie. Jesteśmy na buttonie w grze sześć max i mamy parę dziesiątek. Gracz z cutoffa otwiera za dwa dolary, a my tylko sprawdzamy, mając pozycję, cała reszta pasuje. Gracz z cutoffa jest super loose aggressive, który bardzo często blefuje i lubi trzy barelować. Moglibyśmy oczywiście trzy betować tego przeciwnika preflop, ale tylko sprawdzając unikamy czterobetu i nie znajdziemy się w marginalnej sytuacji. Będziemy mogli również użyć naszej pozycji, żeby wykorzystać błędy naszego przeciwnika po flopie, co jest jeszcze ważniejsze. Oglądamy flopa we dwóch, który jest dla nas bardzo silny. Przeciwnik, tak jak się spodziewaliśmy, gra continuation bet, ponieważ jest loose aggressive i lubi barelować i grać continuation bet. W tym przypadku, żeby wyciągnąć jak najwięcej wartości, najlepiej jest tylko sprawdzić i pozwolić naszemu przeciwnikowi wychodzić z inicjatywą. Nie jest to slow play, ponieważ nie chodzi nam o to, żeby dać mu szansę na dostanie układu. Raczej jest to wykorzystywanie błędów tego przeciwnika, czyli zbyt częstego blefowania i barelowania. Jeśli się tak zdarzy, że ma silną parę lub inną silną rękę, to nie będzie problemu z wejściem all-in do rivera. Ale jako że ma bardzo szeroki zakres preflop, to w większości nie trafił tego stołu. Jeśli przebijemy go na flopie, to są szanse, że po prostu wyrzuci swoją rękę. Ale skoro wiemy, że ten gracz lubi zbyt często blefować i barelować, to jeśli nic nie ma, możemy go zatrzymać w puli, tylko sprawdzając i pozwalać mu popełniać jego ulubione błędy. Zobaczmy, co się stanie. Na turnie stawia ponownie za wysokość puli i z tych samych powodów tylko sprawdzamy. A na riverze wykonuje ponowny zakład prawie za wysokość puli, czyli prawie cały jego stack, więc w tym momencie możemy dorzucić resztę, żeby wyciągnąć wartość z jego rąk, które mają jakąś wartość na showdownie. Akurat miał bardzo silną rękę na flopie seta dwójek, więc okazało się, że obojętnie jakbyśmy nie rozegrali tego konkretnego rozdania, to znaleźlibyśmy się do rivera na all-inie. Ale biorąc pod uwagę jego zakres, który zawiera wiele blefów, pozwalając mu na wychodzenie z inicjatywą i barelowanie, byliśmy w stanie maksymalizować wartość, ponieważ nasz przeciwnik zbyt często tak robi.